Dzień dobry, my też witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witamy. Witamy dwie Magdaleny w podwójnej mocy.
Słuchajcie, no to bardzo dobrze się składa, drogie Magdaleny, bo dzisiaj w ogóle jest Międzynarodowy Dzień Kota.
Kota, otóż to.
I co wy na temat tego zwierzęcia możecie powiedzieć? Że doczekał się swojego dnia. Ja słyszałam, że kot to jest magiczne zwierzę każdej czarodziejki.
Oczywiście u mnie jest czarny kot na stanie. <laughs> Długowieczny już, chyba z 7 czy 8 lat. No, będę dzisiaj głaskać z całych sił. Koty są niesamowite. Nie wiem, czy Magdalena też posiada?
Znaczy, no kota niestety nie posiadam, <laughs> posiadam świnka morskiego i rybki. Natomiast kota nie posiadam, natomiast koty w ogóle bardzo pozytywnie odbieram. Mają niesamowitą energię i nie wiem, czy Państwo wiecie, czy nie wiecie, koty również, jeżeli jesteśmy zanieczyszczeni, czy jesteśmy chorzy, czy jesteśmy zanieczyszczeni złą energią, biorą to na siebie.
O tak. Pięknie oczyszczają. Na siebie.
Więc jeżeli nawet nie mamy kota, a gdzieś idziemy i kot do nas przychodzi, to głaskać go, pieścić go, niech to, co złe, zbiera i oczywiście nie na siebie, ale oddając ziemi.
Przytrzymywać.
A dlaczego właśnie koty zostały tak ustanowione jako zwierzęta czarownic? Że nie ma czarownicy bez kota, o na przykład. O.
To jest, jak widać.
No jest, ale...
<laughs> To pewnie nie jedna.
<laughs> Ze świnką morską.
Świnkiem,
A świnek.
Z świnkiem morskim, ale że no gdzieś tam w legendach, przesądach, prawda, że zawsze się mówi, że jak widzisz tą taką wiedźmę nad takim kotłem, to zawsze gdzieś tam jakiś kotek.
Świnek. Wiedźma jest jedną wielką tajemnicą dla świata i koty też są jedną wielką tajemnicą dla świata, prawda?
A, tak to jest rozegrane.
Chodzą własnymi drogami, mają swoje humory i humorki. Ja mówię tu o kotach, nie o wiedźmach. <laughs> Także myślę, że stąd tutaj też się bierze to, że chodzą własnymi drogami, są takie nie do oswojenia, tak? Nie, nie.
Znaczy, ja myślę, jeżeli chodzi głównie o historię, jeżeli byśmy tak chcieli bardzo, bardzo dociekać, to myślę, że być może wywodzi się to z Egiptu starożytnego, gdzie była bogini Bastet, która była przedstawiona jako kot, strażniczka domowego ogniska.
O, też. Ogniska.
I w ogóle czarny kot jako taki atrybut wróża wróżki, nawet w bajkach dla dzieci, nie wiem, czy pamiętacie, ale Gargamel też miał czarnego kota.
No właśnie, no właśnie.
Więc też myślę, że może to chodzi o to, gdybyśmy tak bardzo kombinowały, że ta energia, która nie daj Boże byłaby na tą, zostawała w gabinecie wróżki, przechodzi na kota, a kot to oddaje matce ziemi, żeby nikomu nie szkodziła i również zabiera problemy od innych ludzi.
Dokładnie.
No właśnie.
Że nie wspomnę o Filemonie i Bonifacym, tak?
No tak.
Który na zapiecku leżał <laughs> i mądre rady dawał.
No właśnie, a tutaj nasze strażniczki domowego ogniska, Magdalena Zięba, Magdalena Rutkowska-Odero. Dziś trochę było kocio, tajemniczo, po podwójnej mocy, drogie panie.
Wszystkie kociary i wszystkich kociarzy bardzo serdecznie z ich pupilami pozdrawiamy.
I kociaki. <laughs>
I <laughs> kociaki.
A jakie?
Ezo TV, zostańcie z nami.
Zapraszamy.